Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianik, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na 25. kolejkę spotkania do PKO BP Ekstraklasy. Cracovia zmierzy się z Widzewem Łódź. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się 16 marca o godzinie 12:30 na stadionie Stadion MKS Cracovia w Krakowie. Transmisja będzie na kanale oczywiście Kanał Plus Sport, moi drodzy. No i proszę Państwa, zobaczymy, jak sobie Widzew poradzi. Mam nadzieję, że wygramy to spotkanie, bo potrzebujemy te 3 punkty i się utrzymać w Ekstraklasie, bo to jest bardzo ważne, to jest runda wiosenna, jak wiecie. No z tym, proszę Państwa, żartów nie ma. Teraz trzeba walczyć o to, co będzie. No dobrze, moi drodzy, to widać, że już mamy nowych zawodników. Liberto z Lens, tutaj widzicie, no nie ma się Kastriatiego i nie ma nowego jeszcze bramkarza z Słowaka, no szkoda. Dobrze, moi drodzy, to jedziemy, gramy, a ten mecz będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania, po 3 punkty Widzew, jedziemy.
Te drużyny mają wiele starych porachunków do wyrównania. Dziś mają ku temu okazję. Która ekipa będzie dziś cieszyć się zwycięstwem? Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze XXL.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Broni, ale piłka w grze. Tak, trzeba będzie kombinować od nowa. Widzimy skład Cracovii na to spotkanie. Widzew Łódź zacznie grę w następującym składzie.
Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej, mogą zagrozić bramce rywala. Mamy podanie do Kornela Rupy. No i proszę, rzut karny! Będzie znakomita wręcz okazja, by wyjść na prowadzenie. Sędzia sięga do kieszeni, uznaje, że to faul, za który należy się co najmniej żółta kartka.
Tak, rzeczywiście przepisy są jednoznaczne i samo podyktowanie jedenastki nie byłoby wystarczającą karą.
Spójrzmy, czy będzie zaraz 1-0. I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Rzut karny wykonany z zimną krwią. Wiedział, że bramkarz się rzuci, więc z wielką pewnością siebie strzelił w sam środek. I faktycznie bezradny golkiper odprowadził tylko wzrokiem wpadającą do bramki piłkę.
Prowadzą zatem 1-0. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Szanują teraz piłkę, wymieniają podania. Zyskują na czasie. Piłka przejęta. Aj, niewiele brakowało. Dobry pomysł. Aż szkoda, że strzał niecelny. Ma to Milosz. Nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. Rywale go zamykają. Glik. Mocne, czyste wejście. Da im teraz remis. Dobra interwencja bramkarza. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. No niestety na razie Widzew przegrywa po serii rzutów karnych 1-0. Musi się, proszę Państwa, Widzew ogarnąć w tej drugiej połowie. Wchodzi tutaj zawodnik Liberto. Będzie jeszcze Dawid Kacz, Tachanowska i Silva. Jeszcze będzie zaraz Żyro. Dobrze, moi drodzy, widzimy się po meczu tego spotkania. Mam nadzieję, że uda nam się coś wyrównać.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Dobre zejście do środka. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Pasom należy się rzut wolny, tak przynajmniej uważa sędzia. Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. Glik. Kornel Rupa. Po tym przewinieniu sędzia dyktuje rzut wolny dla Cracovii. Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Ze stałego fragmentu gry wrzuca w pole karne. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Uwaga, mogą wyrównać! Bramka! Bramka na wyrównanie! Ten mecz jest coraz ciekawszy.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Co zrobi Kornel Rupa? Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. I czy będzie gol? Tak, piłka w siatce. Znowu prowadzą.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Może teraz wyrównać? Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu. Ależ to będzie intensywna końcówka.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
No i mamy remis 2-2. Decydująca faza meczu i proszę, być może decydująca akcja. Zespół wziął się ostro do roboty. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? A teraz tylko bramkarzowi drużyna zawdzięcza to, że nie straciła bramki i remisu. Zagrożenie było naprawdę realne.
Golkiper tą interwencją utrzymał swój zespół w meczu pod sam koniec spotkania.
Rupa. Pasom należy się rzut wolny, tak przynajmniej uważa sędzia. Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę.
No i proszę Państwa, no mamy remis 2-2. Można powiedzieć, że koniec meczu, a jak wiecie, dla zabawy, jak są remisy, u mnie trafiają się na odcinku, to gramy rzuty karne. Zobaczymy, kto wygra. Mam nadzieję, że Widzew, no ale powiem wam, że u mnie w EA SPORTS FC 24 na odcinku dzielimy się po jednym punktami. 2-2, zobaczymy, jak będzie na żywo. Miejmy nadzieję, że Widzew pokona Cracovię. Dobrze, moi drodzy, to widzimy się po rzutach karnych. Mam nadzieję, że wygramy te rzuty karne.
Musi się mocno skoncentrować. To w tej chwili najważniejsze. Jest bramka, pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
Gol! Prosto w okienko. Znakomity strzał z 11 metra. I trafił! Dobrze wykonany rzut karny.
Po tym można poznać prawdziwego fachowca.
Tak jest! Gol! Nie zawiódł!
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
I broni ten strzał! Co za parada!
Widocznie lepiej wytrzymuje tę próbę nerwów.
Tak, piłka ląduje w siatce.
Nieważne w jaki sposób, ważne, że skutecznie.
Tak, uderzenie nie dające bramkarzowi wielu szans.
Strzał tuż przy słupku, nie do obrony.
Gol, proszę Państwa! Bramkarz pokonany.
Bardzo pewnie wykonał ten rzut karny.
Zdaje sobie sprawę, jaka tu jest stawka. Musi strzelić tę jedenastkę, by zostali w grze. Sprytnie! Strzelił w sam środek bramki.
Bo wiedział, że bramkarz na bank się rzuci. Brawo!
Teraz uwaga, decydujące chwile. Jeśli strzeli, będziemy mieli rozstrzygnięcie. Tak jest! Mamy rozstrzygnięcie, proszę Państwa! To trafienie rozstrzyga nam mecz.
Ten ostatni karny, opanowanie i spokój, mimo presji, mimo odpowiedzialności. Klasa!
No i pięknie, proszę Państwa, pokonujemy po rzutach karnych Cracovię 5-4. No, coś niesamowitego w tym meczu się działo. Tutaj Cracovia naprawdę cisnęła nas, ale widać, że Jordi Sanchez, no dwie bramki strzelił. No dobrze, moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje oczywiście kolejne odcinki. No i trzymajcie się, no i do zobaczenia i cześć!